Ahoj! Witam Was serdecznie w Karpatach Wschodnich, bo Wy jesteście jeszcze w Karpatach Zachodnich. Miejscowość Prełuki jest to miejscowość, w której znajduje się rzeka Osława i jest tak zwany przełom rzeki Osławy. Na tej rzece jest most, który łączy Karpaty Zachodnie z Karpatami Wschodnimi i tutaj też przechodzi główny szlak beskidzki. Zaraz Wam to wszystko pokażę. Świetnie. Miejscowość Prełuki. Tu są Karpaty Wschodnie. A tam dalej jest ta rzeczka na Osławie. I tam przebiega główny szlak beskidzki. Prowadzi ten szlak, ja tam zaraz pojadę do miejscowości Duszatyn i będę chciał tam też dostać się do jeziorek duszatyńskich. A tutaj, jak już wcześniej mówiłem, jakże znany mi znak, czyli główny szlak beskidzki. Karpaty Wschodnie, Karpaty Zachodnie. Bieszczady są cudowne, ale trzeba pamiętać, że można spotkać misia.